Na bank mnie nie pokonasz. Zobaczymy. Zbierzcie się wszyscy. Ciasto gotowe. Dziękujemy, kochanie. Jesteś wspaniała. O, nie czuję się najlepiej. Wrócę za chwilę. O, nie mogę w to uwierzyć. Mam dla was niespodziankę. Nasza rodzina wkrótce się powiększy. To wspaniała wiadomość. Prawda, chłopaki? Dobra, chłopaki, czas zabrać się do pracy. Mamy bardzo ważne zadanie. Nowy dzieciak musi mieć najfajniejszy pokój ever. Nasz braciszek będzie sportowcem. Juhu, tak jak ja! Świetnie się spisaliście, chłopcy. A teraz szybko, jedziemy na zakupy. Kochanie, mogę wziąć lody? Dla ciebie wszystko, skarbie. Proszę, mają pianki, twoje ulubione. Jakie zimne i pyszne. Wow, tu naprawdę jest wszystko. Ale dla naszego dziecka będziemy potrzebować tylko tego, co najlepsze. A może ten słodki maluch? O, podoba mi się.
Yay.
Świetny wybór, kochanie. Dzień dobry. Znaleźliście wszystko, czego potrzebowaliście? Myślę, że tak. Wow, patrzcie na te wszystkie dzieci. Ta dwójka ma szczęście. Nareszcie jesteśmy. Gotowi? No to ruszamy na zakupy. Naszemu nowemu bratu przydałyby się słuchawki. I aparat. Nie można też zapomnieć o telefonie. Hej, myślicie, że radio też mu się przyda? Co najważniejsze, będzie potrzebował konsoli. Nauczymy go wszystkiego o najfajniejszych grach. Dobra, chłopaki, żadnych bujek. Weźmiemy po jednym. Hej, a gdzie są wasi rodzice? Rozumiem. Oto pani zakupy. Do zobaczenia! Tu jesteście, chłopcy. Chwila, co tu się dzieje? Spójrz tylko na to wszystko, mamo! Mamy mnóstwo prezentów dla naszego braciszka. To było bardzo odpowiedzialne z waszej strony. I jesteś tego pewien, kochanie? Dobrze, proszę pani, proszę się przygotować. Zobaczmy. I gotowe. Gratulacje, będzie zdrowa dziewczynka. O, tak jak zawsze chciałam. Tak się cieszę, kochanie. Poważnie. Ugh, nie mam mowy. To jest katastrofa. O, chyba się zaczyna. Dobrze, proszę pani, zajmiemy się panią. Dziecko zaraz się urodzi.
O, oto wasza córeczka. Gratulacje. Och, kochanie, czyż nie jest piękna? Chłopcy, przywitajcie się z małą Emily. Ona jest dziwna. Tak, dziewczyny mają zakaz. Chłopcy, mówicie o swojej siostrze. Chcieliśmy mieć brata. Dobra, chłopaki, żadnych bujek. Jestem pewna, że się dogadacie. Kto chce się ze mną pobawić? Patrzcie, mam piłkę! Śnij dalej. Nie będziemy bawić się ze smarkulami. Idź się wygłupiać gdzie indziej. Ale ja chcę grać, ja chcę grać, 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 grać! Dobra, sama się prosiłaś. Jasne, zagrajmy. Dalej, Emily, łap! Juhu, idę! Dalej, zamykaj drzwi! Udało się! Świetny pomysł, stary. Teraz już nie będzie nam przeszkadzać. Hej, chłopcy, gdzie jest Emily? Widzieliście ją gdzieś? Nie wiem, może jest na podwórku? <gasps> Moje dziecko! Mamusiu! Dobra, przyznać się, czyj to był pomysł? To był Brian. Nie, to wina Martina. No to wszyscy macie szlaban. Żadnych gier przez tydzień. I posprzątać swoje pokoje. Dobrze, Emilko, uczeszemy ci włosy. Juhu! Kocham cię, mamo! Nie wierć się, Emily. Dam ci nagrodę na koniec. Proszę bardzo, zasłużyłaś na to. Dobra, muszę lecieć. Chcę pokazać chłopakom mój nowy fryz. Idzie. Cicho, cicho wszyscy. Heja! Jak wam się podoba mój nowy fryz? <laughs> A może zrobimy ci jeszcze lepszą metamorfozę, siostrzyczko? Masz! Żadna metamorfoza nie jest kompletna bez zimnego prysznica. O wiele lepiej. Tak, teraz masz ekstra fryz. Mamo! Mamo! Zepsuli mi fryzurę! Dobrze, kochanie, nie płacz już. Nie będą się już nad tobą znęcać. Idźcie i zaopiekujcie się swoją siostrą w tej chwili. Jasne. Hej, Emily, uwielbiasz bańki, co? Umyjemy cię jak należy. Umyjemy ci nawet zęby.
Jej.
Przestań się ociągać, Kevin. Rób swoje. To takie niesprawiedliwe. Dlaczego Emily nie sprząta? Bo jest jeszcze mała. Wielkie dzięki, chłopaki. Wszystko gra, mamusiu.
Aha.
Brawo, chłopcy. Dobra robota.
O tak, brachole, to będzie prank stulecia. Tylko uważajcie, żeby się nie obudziła. Chciałaś poprawić sobie włosy, co, siostrzyczko? Mam nadzieję, że spodoba ci się ten look. A, dzień dobry wszystkim! Świetnie się dziś czuję. A, moje włosy! O nie, co się stało z twoimi włosami, kochanie? Chyba wiem, kto jest tu winny. Chłopcy, to było podłe z waszej strony. Jak mogliście? To nie my. Przysięgamy. Jak w ogóle mogłaś tak pomyśleć? Dobrze, Emily, mama zaraz to naprawi. Teraz nie jest lepiej? Jesteś najładniejszą dziewczynką na świecie. Co powiesz na małą przekąskę? Smacznego, Emily! Dzięki, mamo! Hej, mamo, a gdzie jest nasza kolacja? O, jestem pewna, że żartownisie stulecia potrafią sami sobie ugotować kolację. No dalej, wierzę w was! To takie niesprawiedliwe. Nie mogę uwierzyć, że tak nas zdradziłaś. Dzieci, wasz tata i ja jedziemy na wakacje. Zachowujcie się jak najlepiej, kiedy nas nie będzie. I bądźcie mili dla Emily, słyszycie? Niedługo wrócimy. O, siostrzyczko, będziemy się tak dobrze bawić. Co teraz zrobimy? Będziemy grać na konsoli. Do. Przygotujcie się, chłopaki. Hej, a co ze mną? Ja też chcę zagrać. Żadnych dziewczyn. Wynocha! Och, nieważne. Sama się pobawię. O, ciekawe, kto to może być. Idę! Witaj, kochanie. Cześć, kim pani jest? Jesteś Emily, prawda? No jasne, bo kto inny? Ja jestem twoją nową nianią. Juhu, w końcu się pobawię! Po pierwsze, oprowadzisz mnie po domu? Jasne, chodź za mną. To moi bracia. Są po prostu okropni. Nie możesz otwierać drzwi nieznajomym, Emily. Tak, nikogo tutaj nie zapraszaliśmy. Cześć, jestem pani Abigail, niania waszej siostry. Mam nadzieję, że będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Nie sądzę. No dobra, zobaczmy, co tu jest do zrobienia. O, spójrzcie tylko na ten straszny bałagan. Będziemy musieli tu gruntownie posprzątać. Bez obaw, niania Abigail już się tym zajmuje. Dobre wieści. Posprzątamy tu. Pozbądźmy się tego bałaganu i tych wszystkich śmieci. Ugh, ale po co? To kreatywny chaos, to artystyczne. Tak, raczej się nie zaprzyjaźnimy.
Świetnie się spisaliście. Już prawie skończyliśmy. Perfekto. Dom lśni jak łza. A teraz czas na kąpiel. Ja pierwsza, pani Abigail. Jasne, Emily. Idź przodem. Szybko cię umyjemy. Jest pani najlepszą nianią, pani Abigail. O, jeszcze nie widziałaś, na co mnie stać, kochanie. A teraz czas do spania. Lubisz bajki, prawda? Zamknij oczy, a przeczytam ci jedną. Dawno, dawno temu w odległej krainie... O tak, w końcu zasnęła. Czas na nas. Halo, Ryan, mam tu dla ciebie smaczny kąsek. Rozumiem, już jadę. A, tu jesteś. Gdzie jest dziewczynka? W swoim pokoju, chodź ze mną. O tak, trafiliśmy w dziesiątkę. Idziesz z nami, Emily. Abigail, chodźmy stąd. Witaj w nowym domu, mała Emily. Rozgość się. Tworzymy świetny zespół, Ryan. W porządku, zajmijcie miejsca. Zaczynamy lekcję. Myślę, że dzisiejszy temat będzie bardzo ekscytujący. Ja pierwsza, Ryan. Muszę się dobrze rozejrzeć. Wszystko w porządku? Teren czysty, Ryan. Teraz my tu rządzimy. Hej, wyglądam teraz jak prawdziwy dżentelmen? Ha, zdecydowanie! Ale ja też potrafię udawać. O, chodźmy coś przekąsić. Spójrz tylko na to wszystko. Świetny pomysł. Ale dobre. Nie krępuj się, Ryan. Teraz to nasz dom. Teraz zjemy jak królowie. Powinniśmy zrobić z tego romantyczną randkę, kochanie. Jesteś gotowy? To najbardziej niesamowita przygoda w naszym życiu. Mam nadzieję, że zostaniemy tu na zawsze. To był taki długi dzień, Ryan. Powinniśmy odpocząć. Słodkich snów, kochanie. Nie ma nic lepszego niż kąpiel na dobry początek dnia. Założę się, że Emily już za nami tęskni. O, o! Słyszałeś to? Chyba inne dzieci wróciły. Musimy uciekać. Wróciliśmy! Jest ktoś w domu? Chwila. Gdzie jest Emily? To podejrzane.
Chyba ktoś włamał się do naszego domu. O nie, boję się! Nikogo tu nie ma. Hej, kto zjadł całe nasze jedzenie? To największa zbrodnia, jeśli o mnie chodzi. Hej, może Emily po prostu bawi się w chowanego. Nikogo tu nie ma. Nasza Emily zniknęła. Co teraz zrobimy? Dobra, bez paniki. Mama i tata będą wiedzieć, co robić. Mamo, tato, stało się coś strasznego. Emily zaginęła. Jak to się mogło stać? Wynajęliśmy dla niej nianię i w ogóle. Szybko, wracajmy do domu. Patrz, to list. Ciekawe, kto go tu zostawił. Przynieście nam $1 000 000, jeśli chcecie odzyskać Emilkę? Porwali Emily? Musimy zawołać dzieci. Chłopcy, mamy straszne wieści. Ktoś porwał naszą małą Emily. Halo, policja? Potrzebujemy pomocy. To nagły wypadek. Tak, funkcjonariusz przy telefonie. Zachowajcie spokój, wkrótce będziemy. Dzień dobry, chcielibyśmy wypłacić pieniądze. Jak pan sobie życzy. Ale najpierw musimy wypełnić ten formularz. Podpis tutaj i tutaj. Świetnie, oto pana gotówka. Dzięki temu nasza droga Emily jest uratowana. Chodźmy, kochanie. Myślę, że to tutaj. Haha, udało się. Gdzie kasa? O tak, plan się powiódł. To wszystko dzięki moim doskonałym umiejętnościom intrygi. Możesz już wyjść, słodziutka. Już cię nie potrzebujemy. Stójcie! Ręce do góry! O, chcieliśmy tylko szybko zarobić. Macie tu tego swojego bachora. Gdzie moja mama? Jestem, kochanie. Tak się cieszę, że nic ci nie jest. Strasznie się martwiliśmy. O, proszę pana, zapomniał pan o czymś. A jeśli chodzi o was, przygotujcie się na przedłużony urlop za kratkami. Wybaczcie, ale basenu to tam nie ma. W końcu znów jesteśmy razem. Już nigdy nas nie rozdzielą. Przepraszamy, Emily. Od teraz zawsze będziemy się z tobą bawić. W co tylko chcesz. Słyszałeś to, kochanie? W końcu się dogadują. O, mamy najlepsze dzieci na świecie.